Gramy w karierę. Lecimy. Dobra. Dobra, gramy.
Gwizdek sędziego i rozpoczynamy. Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden, próbując zagęścić środek pola i jednocześnie prostopadłymi podaniami dogrywać piłki do napastnika. Oto na naszych ekranach ustawienie, w jakim zagra dziś Górnik Zabrze. Zagrają w ustawieniu cztery cztery dwa z zawodnikami równomiernie zabezpieczającymi wszystkie sektory boiska. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Gospodarze mają najgorszy bilans strzelecki w lidze, ale od tego są mecze u siebie, żeby strzelać bramki i wygrywać. Czy stać ich dzisiaj na to?
Na twarzach wielu miejscowych kibiców widać już oznaki zniechęcenia, brak wiary w możliwości ofensywne swojego zespołu. Ale mimo wszystko na swoim terenie mają wciąż szansę na dobry wynik.
Ciekawe, bramkarz postanowił włączyć się do gry. Huhu. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Dobre przejęcie podania w środku pola. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Aut wykonany, natychmiast wznowili grę. Za moment od rzutu rożnego Górnik Zabrze. Sędzia uznał, że piłka została zagrana ręką i przerwał grę.
Główka. Ale... Przepraszam, że się tak długo nie odzywałem.
Korzym dośrodkował. Obrona wybiła piłkę. Piłka poza linią końcową i będziemy mieli rzut rożny dla Górnika. Dużo ostatnio mówi się o planach zakończenia kariery przez tego zawodnika.
To poważna decyzja, ale być może uznał, że nie wytrzymuje już fizycznie dziewięćdziesięciu minut i to ostatni dzwonek, zanim zacznie zawodzić.
Grę od strefy obronnej. Ten atak był zbyt szybki dla jego kolegów z drużyny. Piękne odebranie piłki wślizgiem.
Na szczęście bez faulu.
Filip Starzyński. Blisko pole karne, może strzelać. Strzela!
Jest!
Aj, jaka bramka!
Gol jest.
Spójrzmy na to z innego kąta. Doczekaliśmy się pierwszej bramki w tym spotkaniu. Może ona ożywi grę.
Szkoda tylko, że tak długo trzeba było czekać.
Magiera.
Teraz.
Złe podanie i strata w środku pola.
Podaj.
Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu.
Nie tu.
Radosław Sobolewski, Gergel,
Nie tu. Czemu?
Adam Danch, Magiera.
Bierz, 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 bierz.
Przeciwnicy przejęli. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Czerimagić, Sobolewski. Ależ niesamowity atak obrońcy. Taka gra obrony to gra na alibi. Strata na skrzydle, przeciwnik przy piłce.
Co on zrobił?
Sobolewski,
<laughs> Gulański.
Gergel, Szeweluchin,
Już jest czterdziesta piąta. Dwie minuty dodane.
Magiera. No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Piłka wychodzi i będziemy mieli rzut rożny. Pierwsze. No i zaczynamy. Przed nami druga połowa spotkania, a rozpoczął Górnik Zabrze. Magiera.
Filip Starzyński. Zbozień. Gergel.
Nie. Nie.
Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania.
Podaj.
Filip Starzyński.
Co?
Sędzia pokazuje, że Zabrzanie rozpoczną od rzutu wolnego.
Lecisz, lecisz. Za letko mi podał.
Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Na pewno ja.
Szeweluchin. Danch. No i strata piłki.
Idź stąd, ponagrywam. Nie!
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
No podaj!
Out dla Górnika. Korzyn. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Podaj.
Filip Starzyński.
Jaki on jest powolny. Niech mnie już zmieni. Jest.
No, grać będą teraz w innym składzie.
Zmienił mnie.
Szykują się zmiany.
Rezerwowy przygotowuje się przy linii bocznej.
Radosław Sobolewski. Dobrze się pokazał. Kapitalnie wychwycił.
Co on robi?
Filip Starzyński. I przejmuje piłkę bez faulu. Szeweluchin. Ależ końcówka!
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na...
Górnik za moment od rzutu wolnego.
Muszę zobaczyć, czy z nimi wygraliśmy. Jest, wygraliśmy. Jest i z którego? Pamiętam, że w którymś tam wczoraj odcinku patrzyłem i byliśmy chyba na czternastym miejscu. Tak, na czternastym miejscu i z czternastego jest. Przesunęliśmy się na piąte. Jeszcze jestem powołany do tego. A, to mecz towarzyski. Linetti. Ciekawe, jaki ja mam numer. dwa dwa. Wilczak i Celeban. I teraz pewnie będziemy grać. No. Albo nie wiem, weźmiemy to, a oni wezmą to. To to jest Matuidi. Ja tego nie lubię. Gdzie ja biegnę? Dobra. Ale Szczęsny obronił, czy tam Fabiański.
Mam nadzieję, właśnie rozpoczęli, że przed nami emocjonujące dziewięćdziesiąt minut.
Ale czternaście mam.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach.
Tu dwie siódemki.
Zagrają w ustawieniu cztery cztery dwa z pomocnikami ustawionymi w romb, odpowiedzialnymi za utrzymywanie się przy piłce i jej szybki odbiór.
Dobrze pomyśleli.
Matuidi, Robert Lewandowski. Dobrze, przebił się.
O, kto to?
Uwolnił się spod opieki, ma dużo miejsca. Robert Lewandowski.
Jest. I moja główka.
Piękny gol. Strzał Roberta Lewandowskiego i mamy bramkę.
Dziś polski napastnik naprawdę błysnął piłkarskim geniuszem.
Wynik w tym meczu zostaje otwarty w siódmej minucie. Jeremy Toulalan. Jara. To nie był czysty wślizg. Sędzia decyduje się na rzut wolny. Bereszyński. Niecelne podanie i za chwilę wznowienie z autu. Tremolina. Matuidi. Jara. Dobra pozycja do oddania strzału. Gignac! Poprzeczka nie, przepraszam, tak to wyglądało.
Jest. Podaj.
Lewandowski. Robert Lewandowski. Wybiega na pozycję. Piękna interwencja. Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Nie. Podaj.
Bartosz Bereszyński. Odzyskali piłkę w środku pola.
Do kogo on podał?
Payet. Jest szansa, ależ to była szansa na doprowadzenie do remisu.
To jest ten my broni.
Może następnym razem im się uda.
Wybij, wybij do mnie. I podaj.
Wspaniałe zagranie, świetna technika, brawo.
Sześć, cztery. Ej, za, za co? Za co?
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Gignac.
Ej!
Debuchy. Blisko już do bramki. Polański. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Robert Lewandowski strzela!
Jest gol. Drugi gol Robercika.
Mamy bramkę!
Ależ ładnie uderzył teraz tę piłkę.
Jest nie do upilnowania, niezwykle skuteczny. To jego drugie celne uderzenie. dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. Debuchy. Jakub Wawrzyniak. Przeciwnicy przejmują piłkę. Sissoko. Czysto odebrał tę piłkę. Atak nie powiódł się. Diarra. Matuidi. Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy.
Podaj.
Wznowili grę szybko z autu.
Oni, nie wiem.
Gignac. Tremolina. Nie jest sam. Sissoko! Ach, szkoda tej okazji.
Polański. Linetti. Jeremy Toulalan.
Nie.
Skończyła się pierwsza połowa. Proszę Państwa, rozpoczynamy drugą połowę. Być może są tacy, którzy nie widzieli pierwszej. Przypominam, biało-czerwoni prowadzą. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Popatrzmy, rzut rożny dla Polaków. Spójrzmy, jak wykorzystają ten aut blisko pola karnego.
Podaj. Tu, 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 tu. <laughs> Tak super.
Jak spisywał się w pierwszych czterdziestu pięciu minutach Robert Lewandowski?
Świetnie mu idzie. Dwie bramki to nie przelewki. Wydatnie pomógł zespołowi objąć prowadzenie i utrzymać się do końca pierwszej połowy.
To puszczę mu i do tyłu. Dobra, poproszę o zmianę. A to i tak mnie zmienił. A to i tak już symuluję. I tak mnie zmienił. No to... No to cześć, to już koniec tego odcinka i widzimy się w następnym.
Co żołnierzu robisz?
Nic.
Co?
Nic.
Jak nic?
Nic.